Czytelna i wyważona narracja. W przekazie najważniejszych wydarzeń z kraju i ze świata. Relacjonowanych na bieżąco. Różne punkty widzenia. Reagowanie tam, gdzie dzieje się krzywda. Determinacja, by być zawsze w centrum wydarzeń. Jesteśmy miejscem uczciwej debaty. Polsat. Siła wiarygodności.
Do pomagania nie jeden krok, tylko półtora.
1,5% podatku dla mojego syna jest to kolejny krok w walce o to, aby przestał być karmiony sondą, żeby mógł w końcu spróbować ciasta, które sama mu zrobię.
Przekaż 1,5% podatku Fundacji Polsat. Rozlicz się sercem i wyślij SMS o treści pomoc pod numer 7531.
Do pomagania jeden krok i pół więcej.
Przed nami kolejny odcinek.